Świetna zabawa. E, no myślę, że prędzej czy później te, te Vayne na topie możemy obejrzeć.
Punktów zdrowia zdecydowanie nie należy do najlepszych. A widzimy, że Azir powoli zaczyna być w okolicach Void Grubsów. To jest trochę problematyczne dla Kaspra.
No powinien Inspired chyba sobie poradzić.
Jak on będzie chciał to rozegrać?
Wystarczy wziąć jednego i można jak na razie brać nogi za pas i odtrąbić sukces. No kurczę, znowu te pierwsze ciosy wyprowadza P S G, to oni z...
Na pewno nie dojdzie do tej tragedii, która wydarzyła się ostatnio, czyli sześć Void Grubsów do zera. Jeden został wzięty, ale skoro o tragedii mowa, Jensen jest martwy.
Wow, żeby odebrać klucze do miasta za taką szczegółową wiedzę dotyczącą y, zaszłości historycznych tej zacnej mieściny.
Świetny
W międzyczasie wymiany, Kasper. Wymiana czy korzystna dla FlyQuest? Smok za Void Grubsy. Słucham pana. Oj, to nie jest korzystne.
Wymiana na midzie zero dwa zero Jensen kontra jeden zero jeden Maple.
To była też świetna strzałka od Woody'ego. Wbrew nazwie nie było to zagranie żółw.
Używa swojego ultimate'a, to jest ponowna inicjacja, to wygląda całkiem nieźle, ale niestety nie dla FlyQuest.
Oj, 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 kolejne znalezisko!
Przynajmniej brak ultimate'a ze strony Maple'a, ale pytanie, czy Jensen będzie w stanie to przeżyć?
O, Jensen nie ma flasha! Okej!
Najprawdopodobniej nie, ale Woody jeden na trzech na bocie będzie w stanie jeszcze zgarnąć fraga!
Jeden?
Ta strzała A D Carry jest tylko i wyłącznie supportem. Nie zmienia to jednak faktu, że Lucian zgarnął tego ustosunkować i jak najbardziej ustosunkują się. Wieża wzięta na bocie.
A, w tym samym czasie Masu i Busio już na środku. Także teraz ja będę panom się przyglądał bardzo krytycznie, no bo to jest ten moment, kiedy Lucjan z nami rozpoczynają swoją dominację. To jest ten moment, kiedy e, tak naprawdę ten duet zaczyna grać dwie gry siebie nawzajem. Trochę błędów indywidualnych od FlyQuest na początku, ale potem delikatna odkówka, Flash jest palony!
O, oh,
Ale R K przytulona od razu! Czy będzie follow-up?
a Cleanse? Masu? No dobra, nie zagrał Cleanse'a, ale w takim razie nie ma to znaczenia, czy będzie follow-up. Ma znaczenie, czy będą eliminacje na konto FlyQuest i jedna na pewno wpadnie. Bwipo jeszcze żyje, w razie czego ma teleportację, może ją zagrać, ale zadziwiło teamfightu, ale jak widzimy, do teamfightu najprawdopodobniej nie dojdzie.
Tego teamfightu.
Smok zostaje wzięty przez FlyQuest, szybka ucieczka. Fire! I cały było na cały czas, cały czas obijany, strzałeczka jest idealna, ale na całe szczęście Jensen będzie w stanie w razie czego uciec z tej sytuacji.
Oj, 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 strzałeczka jest świetna, Woody!
To sporo obrażeń ze strony Masu, ale znowu obijani zawodnicy FlyQuest, Bwipo obijany, Inspire tak samo, Jensen ledwo zipie.
Oj, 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 Bwipo, Bwipo, Bwipo!
I wygląda na to, że FlyQuest nie znalazło walki, której chcieli.
Kasper, nikt tu nie upada, a P S G za to powinno wziąć wieżę.
Oj, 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 oj.
Jeszcze Bwipo zmuszony do wycofania się, leci teleportacja, P S G utrzymuje tempo, flash od Woody'ego i teraz będą gonić!
O, Chryst.
Busio przeżyje jeszcze przez krótką chwilę.
Oj, gonią, gonią. Ale on ma w razie czego bły?
Jeden w trakcie tego turnieju głównego.
Nie. Ale z dobrych informacji Bwipo wziął dla siebie tower. To zdecydowanie plus. Ale póki co to Inspire troszeczkę poza pozycją. Niezła inicjacja z jego strony, żeby uniknąć tej strzały, ale ostatecznie to Jensen będzie trafiony tą strzałą. Po raz kolejny w tym spotkaniu już.
Ładnie celuje na pewno Woody.
No jest rehabilitacja.
Także te strzałki naprawdę, naprawdę znajdują target. Nie zawsze jest opcja, żeby to sfollow-upować, ale szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o mechaniczne wykonywanie tej aszki, to na co czekać.
Ale Bwipo totalnie leci, zobacz.
No poleciał z nim straszliwie.
Naprawdę, naprawdę, sporo obrażeń z jego strony.
Chyba będzie też turet.
Może być wieża poziomu drugiego na dolnej alejce, to jednocześnie naprawdę spory zastrzyk gotówki, gdyby udało się zawodnikom FlyQuest to zrobić, a jak widzimy, uda się.
Jeden i drugi nawet. Okej.
Ultimate zagra...
FlyQuest decyduje, że może oddać smoka, nie zależy im aż tak na duszy. Wolą złoto z wieży na topie pierwszego rzędu i bardzo możliwe, że, że tej drugiej.
No jest Inspired, podchodzi.
To będzie warte. Zobaczymy.
Tak!
O!
Let's go!
Inspire!
Nie ma żadnej decyzji, że smok jest gorszy, to jak najbardziej dobra teleportacja i zobacz, jeszcze Bwipo się pojawi.
Teleportacja na plecy!
Ultimate zagrywany, Maple jest martwy i po złej stronie Summoner's Rift jest Betty, po złej stronie Summoner's Rift jest Woody. Oni tylko i wyłącznie kupują czas, ale po co kupować czas, skoro tak naprawdę wszystkie eliminacje i tak trafiają na konto FlyQuest.
I Gasper, jeżeli FlyQuest wygra to spotkanie, to to był właśnie ten moment, który...
Junjia mógłby się pokusić o Steala, ale tak jak powiedziałeś, spada bardzo szybko. Pytanie, oj, ta teleportacja, Piotruś, to nie wygląda dobrze, to nie wygląda dobrze!
Trzeba wychodzić. Oj, Junjia!
Steal za steal!
Nie!
Od miecza wojujesz i od miecza zginiesz, ale to nie zmienia faktu, że póki co FlyQuest wygląda całkiem nieźle. Nawet jeżeli stracili tego Barona Nashora, jeżeli będą w stanie znaleźć Junjię, to chociaż w jednym stopniu ten teamfight zostanie odratowany. Jeszcze eliminacja na Maple'u, to jak najbardziej pewniak, ale Woody się pojawia.
Kolejna od Bwipo.
Bwipo zgarnie dla siebie double killa jednocześnie. I ostatecznie z tego Barona Nashora zostaje tylko i wyłącznie Woody. Ale to jest tylko i wyłącznie Woody. Przeciwko trzem zawodnikom i przeciwko trzem eliminacjom ze strony Bwipo.
Kapsa w teamie.
Eee, on chyba zagrał dwie mapy z trzech.
Stawię to już do dowolnej interpretacji.
On zagrał dwie i jedną zagrał Soaz.
Chyba tak.
Z tego co pamiętam, ale to jest na pewno jego sługą. Oj, to będzie jego zasługą, jeżeli jeden na pięciu tutaj upadnie. Ultimate od nami nietrafiony, ale Bwipo żyje cały czas.
Patrz, on tankuje!
Jeden na pięciu, nie ma to znaczenia.
Jeszcze ściąga!
Ultimate zagrany, ściąga Bettiego do tego wszystkiego i proszę bardzo!
Yo!
Nie ma to zna- absolutnie żadnego znaczenia. Bwipo czuje się pewny siebie. Masu z Klensem idzie do przodu, ale nie wejdzie pod ten tower od Azira. Huhu.
Wow, Bwipo robi robotę tym Urgotem. Zarówno w mapie numer jeden wiele razy zapisywał się naprawdę złotymi zgłoskami na kartach historii tamtej, tamtej gry.
Dobra, to jest tier dwójka, co najmniej.
Tutaj po raz kolejny te ostatnie dwa teamfighty absolutnie kapitalne od niego, a nawet trzy ostatnie walki.
Mate'em ze strony Inspireda, jak widzimy, ten najprawdopodobniej zostanie zagrany za chwilę. Dokładnie tak, K'Sante tankuje go, ale tych obrażeń może nie wytankować. Ultimate ze strony Nami naprawdę niezły, niezła inicjacja ze strony Busio, ale czy będzie w stanie zrobić coś więcej? To Inspired, który jest na froncie, Junjia, który ledwo coś jebie! Trzyosobowa szufla! I wygląda na to, że to może wyglądać jak całkiem niezły teamfight, ale na całe szczęście FlyQuest będzie w stanie to przeżyć, ale się przestraszyłem.
A to i tak za mało! No Maple zgarnął Soula, wygrają kolejny teamfight.
Smoka.
Ta gra już naprawdę. Natomiast teraz nawet nie ma za bardzo jak podjechać do pitu. Junjia muszą wyłapywać, muszą odwracać, ale ta Sejuani staje się pierwszym targetem, spłynie w ułamku sekundy, co gorsza dla P S G, Maple upada.
Bwipo!
Oj, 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 to będzie powoli koniec.
Jeszcze błysk do przodu! I jeszcze błysk do przodu. Ten Urgot w jego wykonaniu musi zostać zbanowany, jeżeli P S G chce cokolwiek zrobić na mapie numer trzy. To był perfekcyjny performance ze strony Bwipo. dziesięć zero siedem już w tym momencie. I to jest koniec mapy numer dwa. trzydzieści dwie minuty, dominacja ze strony FlyQuest i to już jest o wiele lepszy performance z ich strony.
Wszystko rozstrzygniemy w finałowej Best of jedynce. FlyQuest melduje się z o wiele lepszym spotkaniem, z o wiele lepszym przygotowaniem też, bo draftowo myślę, że ten Lucian z nami o wiele bardziej wartościowy niż zestawy z Nautilusem, Busio na Enchanterze i tak wygrywać